Witajcie na kanale IMILAB Polska. Tym razem pokażemy Wam wewnętrzną kamerę do monitoringu. Jest to kamera IMILAB A jeden, kamera, która również z powodzeniem może pełnić rolę elektronicznej niani, ponieważ wyposażona jest w funkcję wykrywania płaczu dziecka oraz śledzenie osób. Teraz, jeżeli chodzi o budowę i wykonanie tej kamery, to jak zauważyliście, mamy tutaj dwa rodzaje tworzywa. Białe na zewnątrz oraz czarne wewnątrz. Wewnątrz oczywiście też obiektyw kamery, wokół którego umieszczono diody I R do nagrań nocnych, czujnik ruchu oraz mikrofon. Oczywiście kamera jest kamerą obrotową, czyli może się obracać zarówno tutaj w poziomie, jak też w pionie i to sobie za chwilę zobaczymy. Natomiast zauważcie, że w tym miejscu pod obiektywem jest umieszczone złącze na karty micro S D do zapisywania nagrań z tej kamery. Teraz tylna część kamery, w tym miejscu znajduje się głośnik oraz w podstawie złącze micro U S B do zasilania tej kamery oraz przycisk reset. Od spodu podgumowane nóżki oraz uchwyt do zawieszenia tej kamery, na przykład do sufitu lub też przykręcenia jej do ściany. Uchwyt wygląda tak. W zestawie są też kołki i wkręty montażowe do przykręcenia tego uchwytu do ściany, a następnie po już zamontowaniu uchwytu możemy w nim zamontować bardzo łatwo samą kamerę i bardzo łatwo sobie też taką kamerę z takiego uchwytu zdemontować. Konstrukcyjnie odnośnie kamery to jest tyle. Teraz jeżeli chodzi o pozostałe elementy zestawu, to w zestawie znajdziecie jeszcze ładowarkę, zasilacz do tej kamery o parametrach pięć woltów dwa ampery, czyli zasilacz dziesięciowatowy. Jest też przewód U S B do podłączenia zasilania, wtyczka U S B z jednej strony, z drugiej strony mamy tą wtyczkę micro U S B. Długość przewodu około sto sześćdziesiąt centymetrów, czyli w takiej odległości od gniazdka możemy tą kamerę zamontować. W zestawie jeszcze instrukcja obsługi oraz karty gwarancyjne. Teraz, jeżeli chodzi o najważniejsze cechy tej kamery, to przede wszystkim kąt widzenia trzysta sześćdziesiąt stopni w poziomie, sto stopni w pionie, wysoka jakość nagrań trzy megapiksele, czyli dwa tysiące trzysta cztery na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć pikseli, wysokiej jakości nagrania nocne w podczerwieni, funkcja H D R, funkcja śledzenia ruchu oraz wykrywania ludzi, wykrywanie płaczu dziecka, czyli ta niania elektroniczna, Podgląd z dowolnego miejsca na świecie, darmowa chmura na siedem dni, bezprzewodowa komunikacja Wi-Fi oraz polskie menu, aplikacja dostępna dla systemów iOS, jak też Android. Zaletą kamer IMILAB jest oczywiście łatwy montaż oraz prosta konfiguracja. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście podłączyć zasilanie do kamery. Następnie na kamerze zapala się pomarańczowa dioda i w tym momencie kamera przechodzi do takiej wstępnej konfiguracji, czyli ustala swoją pozycję i,
Scan Q R code to pair the device. Waiting for connection.
i oczekuje na połączenie się z aplikacją mobilną. Aplikację oczywiście pobieramy ze sklepu Google Play lub też App Store. Aplikacja nazywa się Xiaomi Home. Uruchamiamy aplikację. Oczywiście, jeżeli jest to Wasze pierwsze uruchomienie tej aplikacji, pierwsza Wasza kamera, to musicie założyć sobie konto w aplikacji Xiaomi Home, zarejestrować się i możemy już przejść do dodawania urządzeń. Klikamy plus w aplikacji u góry, dodaj urządzenie i w tym momencie aplikacja automatycznie wyszukuje nam kamery urządzenia w okolicy.
Waiting for connection.
Mamy naszą kamerę, kamera jeden. Następnie musimy się połączyć z naszą siecią Wi-Fi. Pamiętajcie, żeby to była sieć w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca. Wpisujemy do naszej sieci oczywiście hasło dostępu.
Waiting for connection.
Wyrażamy zgodę na politykę prywatności i klikamy dalej. W tym momencie zobaczcie, co się dzieje. Na aplikacji pojawia się kod Q R, który musimy zeskanować kamerą, czyli nakierowujemy kamerę
Q R code scanned successfully.
na, na aplikację i jak słyszeliście, kamera została poprawnie rozpoznana i skonfigurowana.
Connecting. Please wait.
Teraz wybieramy pomieszczenie, w którym kamera będzie się znajdowała. Niech to może będzie korytarz. Klikamy dalej. Możemy nadać nazwę naszej kamerze. Oczywiście nie musimy tego robić, jeżeli nie chcemy. Przechodzimy dalej i w tym momencie kamera jest już gotowa do pracy. Będzie nam wyświetlała obraz na ekranie naszego telefonu. Jak widzicie, wszystko wyświetla się jak najbardziej poprawnie. To teraz może zobaczcie sterowanie tą kamerą, czyli za pomocą tego joysticka możemy obracać kamerę prawo, lewo. Oczywiście możemy też obracać kamerę góra, dół, czyli jak widzicie, w każdej płaszczyźnie możemy tą kamerą sterować. Teraz, jeżeli chodzi o funkcję aplikacji. Zobaczcie, Pod podglądem mamy tutaj pasek zadań. Pierwsza opcja to jest usypianie kamery, czyli wyłączenie obrazu na żywo z kamery. Następnie wybieramy sobie rozdzielczość, z jaką ta kamera ma nam wyświetlać obraz. I tutaj, jak widzicie, mamy wybór płynny, H D lub też tryb automatyczny. Ponieważ kamera posiada mikrofon, to możemy ten mikrofon włączyć i wyłączyć. Następnie możemy zrobić zdjęcie kamerą. Zdjęcie, które zostanie zapisane bezpośrednio w naszym telefonie. Podobnie możemy też nagrać materiał wideo z kamery na pamięć naszego telefonu. Tak więc to są takie podstawowe możliwości. Oczywiście możemy wyświetlić obraz z kamery na pełnym ekranie. Zobaczcie, tak to wygląda. Z tego ekranu oczywiście też możemy sterować kamerą, obracać ją góra, dół w każdej płaszczyźnie. Następnie wracamy do naszej aplikacji i teraz dolny pasek. I tutaj, jak widzicie, mamy monitorowanie domu. To właśnie w tym miejscu pojawią nam się wszystkie zdarzenia zarejestrowane przez kamerę. Następnie mamy możliwość prowadzenia rozmów za pomocą tej kamery, tak jak w telefonie, czyli możemy rozmawiać z osobą, która będzie po drugiej stronie obiektywu. Mamy dostęp też do nagrań zarejestrowanych w naszym telefonie, czyli tych materiałów wideo, zdjęć, które wykonaliśmy. I teraz sobie może przejdźmy już do ustawień takich bardziej zaawansowanych, jeżeli chodzi o tą kamerę. I tutaj przede wszystkim te trzy główne zakładki. Ustawienia kamery. Tutaj możemy włączyć kontrolkę stanu, możemy ją wyłączyć. Ochrona zużycia danych, chodzi oczywiście o dane komórkowe, jeżeli łączymy się z kamerą bezprzewodowo. Konfiguracja trybu uśpienia, czyli możemy sobie tutaj ustawiać harmonogramy pracy tej kamery, w jakich godzinach ma pracować, w jakich ma być uśpiona. Ustawienia wyświetlania, czy ma się nam wyświetlać sygnatura czasowa na nagraniach. Możemy włączyć, wyłączyć tą funkcję zniekształcenia tak zwanego rybiego oka. Możemy obrócić obraz kamery o sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli chcemy tą kamerę powiesić gdzieś na suficie. Następnie możemy włączyć tryb W D R dla poprawy oczywiście jakości naszych nagrań. No i teraz wychodzimy wyżej poziom i bardzo ważna funkcja. Możemy włączyć lub wyłączyć nagrania w kolorze przy słabym oświetleniu. Jeżeli tą funkcję sobie włączymy, tak jak w tym przypadku, to przy słabym oświetleniu kamera nadal będzie rejestrowała materiał w kolorze. Natomiast jeżeli ta funkcja będzie wyłączona, to kamera przy słabszym oświetleniu będzie automatycznie przechodziła w tryb nagrywania noktowizyjnego, tego czarno-białego.
Konfiguracja asystenta monitorowania domu. To właśnie tutaj mamy dostęp do takich najważniejszych opcji, jeżeli chodzi o konfigurację, czyli na przykład monitorowanie pomieszczenia, całodobowy nadzór, nadzór w ciągu dnia, w ciągu nocy lub właśnie według harmonogramu, który sobie możemy zaprogramować. Następnie czułość sensora ruchu. Możemy ustawić ją jako wysoką lub też jako niską. Kolejna opcja to są odstępy między alarmami. I jeżeli chodzi o tutaj wybór tych odstępów, to jest od trzech do trzydziestu minut możemy sobie ustawić. Następnie możemy włączyć wykrywanie ruchu kamery. Jeżeli tego nie zrobimy, to oczywiście kamera nie będzie wykrywała ruchu i nie będzie nam zapisywała materiałów wideo. Kolejna opcja, wykrywanie płaczu dziecka, czyli ta funkcja niani elektronicznej. Też musimy ją właśnie w tym miejscu sobie włączyć. No i powiadomienia. Jeżeli jakiś ruch zostanie wykryty, czy też płacz dziecka, to otrzymujemy powiadomienie na nasz telefon i tą funkcję również w tej zakładce musicie sobie włączyć. Jeżeli chodzi o tutaj pozostałe funkcje aplikacji, to przede wszystkim możemy zmienić nazwę urządzenia, możemy zmienić jego lokalizację, możemy udostępnić tą kamerę osobom trzecim, możemy korzystać z funkcji automatyzacji, jeżeli mamy więcej urządzeń Smart Home w swoim domu. I też bardzo ważna opcja, aktualizacja oprogramowania kamery bezpośrednio z aplikacji. Nie musimy tutaj nic szukać po sieci. Sprawdzamy, czy jest nowa wersja, klikamy jeden przycisk i w ten sposób sobie aktualizujemy kamerę do najnowszej wersji. I to są takie najważniejsze ustawienia, jeżeli chodzi o tą kamerę. Teraz chciałbym, żebyście sobie zobaczyli przykładowe nagrania zarejestrowane za pomocą kamery IMILAB w warunkach dziennych oraz w warunkach nocnych z wykorzystaniem właśnie tego trybu noktowizora. I to by było tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o tą prezentację możliwości kamery IMILAB A jeden. Oczywiście zapraszamy Was do subskrypcji kanału IMILAB Polska oraz zachęcamy do klikania łapek w górę. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.